Dzień dobry, dzień dobry, witam, albo dobry wieczór może. <laughs> Tak dzisiaj pomyślałam, że podzielę się z Wami kilkoma informacjami na temat, co wybrać tak naprawdę z kosmetyków, do jakiej cery, kiedy które z kosmetyki zacząć używać. Myślę, że to będzie fajna informacja i fajna wiedza dla poszczególnych potrzeb skóry. Oczywiście na sam początek chcę powiedzieć, że najlepiej jest się spotkać ze mną, aby dobrać pielęgnację. Jeśli mieszkasz daleko od Krakowa, to zapraszam Cię na metamorfozę online, możemy połączyć się, jak również bardzo często robimy wieczory inspirujące, gdzie zapraszamy kobiety do poszukania sobie dla siebie odpowiedniego momentu, żeby mogła sobie rozpocząć pielęgnację kosmetykami Mary Kay. A więc co na sam początek? Przede wszystkim każda z nas chciałaby mieć w każdym wieku piękną skórę i nasza skóra to jest dynamicznie zmieniający się organ i ja pamiętam jako dziecko zawsze miałam potrzebę, żeby ta moja skóra zawsze ładnie wyglądała, chociaż nie wiem, skąd mi się to brało. I jak poznałam markę Mary Kay, to byłam zachwycona. Przede wszystkim poznałam składniki, poznałam, jakie mają działanie kosmetyki, poznałam składy. Również byłam w fabryce Mary Kay, tam gdzie są produkowane kosmetyki Mary Kay. Widziałam na własne oczy, jak produkują się te wspaniałe kosmetyki, widziałam laboratoria, bo to było też dla mnie ważne, żeby zobaczyć, jak są produkowane już od tych najmniejszych kremików po szmineczki, po różne kosmetyki, które właściwie stosuję sobie sama na co dzień. Zwykle pielęgnację powinnyśmy dobierać do potrzeb skóry, a nie zawsze spójnie z naszą metryką, bo zdarzyło mi się w swojej karierze z kosmetykami, z pracą, z klientami, że na przykład 50-60-latki miały tak zadbaną skórę, że miały jędrność <laughs> kobiety, która miała 20 parę lat, natomiast zdarzyło mi się również w odwrotnym kierunku, że na przykład młode dziewczyny mające kilkadziesiąt, 20, kilkadziesiąt lat, czyli 20 na przykład, 30 miały bardzo już zaawansowane stadium starzenia się skóry i nie mówię tutaj o takich bardzo mocnych zmarszczkach, mówię tutaj o wysuszonej skórze, o takiej szarej, o takiej niezbyt ciekawej. I w pierwszej kolejności chciałabym powiedzieć o skórze młodej, gdzie tak naprawdę przygotowałam dla Was taką linię skincare, żeby Wam pokazać, że jest pielęgnacja typowo dla skór bardzo, bardzo młodych, pielęgnacja skincare Skincare składa się z 4 kosmetyków odpowiedniej do każdego typu skóry. Mamy tutaj oczyszczanie, które sprawia, że skóra już jest przygotowywana do oczyszczania skóry i przygotowywana jest do przyjęcia kolejnych produktów. Mamy tonik, który jest bardzo delikatny i oczywiście mega delikatny kremik, który sprawia, że skóra staje się mięciutka, nawilżona i utrzymywane nawilżenie skóry przez minimum 12 godzin i oczywiście peeling, który sprawia, że skóra bardzo pięknie pozbywamy się tego martwego naskórka i skóra jest bardzo mięciutka i potem jeżeli sobie cały czas systematycznie pielęgnujemy tą skórę, ona cały czas sprawia, że jest w bardzo dobrej kondycji. Oczywiście taką skórę trzeba chronić, ponieważ, tak jak mówiłam, różnie wpływa na nas światło i warunki atmosferyczne, światło z telefonu, światło z komputera, światło w szkole bądź może już u niektórych w pracy. I trzeba pamiętać, że nie tylko u młodych dziewczyn zwracamy uwagę na obecność zmarszczek i drobnych linii czy bruzd i również o utratę jędrności. W przypadku skóry młodych nie zaobserwujemy właśnie takich zmian. W takiej sytuacji wystarczy utrzymywać właściwy poziom nawilżenia się skóry i pamiętać właśnie, żeby chronić przed słońcem. Mogę powiedzieć, że obecność w tym zestawie takich składników jak gliceryna, alantoiny i witaminy różne z grupy, zwłaszcza E, pozwolą skórze się bardzo fajnie zregenerować. Mamy zestaw matujący i mamy zestaw nawilżający, który sprawi, że ta pielęgnacja będzie właściwa. Jeżeli chcesz, aby dobrać dla Ciebie odpowiedni system pielęgnacyjny, napisz proszę Cię do mnie. Możemy ułożyć dla Ciebie specjalny system taki, żebyś miała odpowiednio dla Twojej skóry. Jest na to oczywiście rozwiązanie, nie wiem, co z Twoją skórą się dzieje, ale jest rozwiązanie na to, aby ta skóra wyglądała naprawdę piękna. Natomiast jeżeli pojawią się pierwsze oznaki starzenia się skóry, już tak naprawdę po 20 roku życia zaczyna spadać produkcja kwasu hialuronowego, kolagenu i elastyny i znajduje to swoje odzwierciedlenie w takim gorszym nawilżeniu skóry, pojawiających się drobnych liniach zmarszczek oraz najgorsze, czego najbardziej nie lubię, to przebarwienia. Jest to taki moment, kiedy należy sięgnąć właśnie po składniki, które jednocześnie chronią naszą skórę i również stymulują skórę do zapewnienia nam takiego ładnego wyglądu.
Tutaj przejdę do takiej fajnej i ukochanej, chyba najbardziej ukochanej linii przez moje klientki, moje również konsultantki. Bardzo dużo już konsultantek i klientek rozpoczyna właśnie pielęgnację od tej linii. Jest to zaawansowana linia TimeWise, w której zapewniany jest kompleks 3D w gamie TimeWise, który wspiera produkcję kolagenu, działa rozjaśniająco i neutralizuje wolne rodniki dzięki peptydom, niacynamidowi oraz resweratrolowi. <laughs> Każdy etap pielęgnacji skóry działa nawilżająco i wygładzająco, sprawiając, że cera jest bardzo miękka, elastyczna i odzyskuje zdrowy, przepiękny blask. Kwas hialuronowy, czyli wyciąg z alg i opuncji figowej pozwala na wzmocnienie warstwy ochronnej naskórka, a witaminy i antyoksydanty pomagają chronić skórę przed szkodliwymi działaniami czynników zewnętrznych. I takie regularne stosowanie produktów z linii TimeWise pozwala spowodować, że nasza skóra spowalnia procesy starzenia swojej skóry, dlatego warto zacząć używać ich, zanim jeszcze będą pierwsze objawy, czyli zmarszczki na naszej skórze, a zwłaszcza kiedy te objawy staną się bardzo widoczne. Nigdy jednak nie jest za późno na rozpoczęcie właściwego rytuału pielęgnacyjnego, ponieważ kosmetyki z linii TimeWise właśnie redukują takie już nawet zauważalne zmarszczki i przebarwienia. Co mamy w takim zestawie? Oczywiście jest linia do cery mieszanej i tłustej oraz normalnej i suchej. Zależy, jaką masz skórę i jakie są Twoje potrzeby. Oczywiście znowu do mnie musisz zadzwonić albo skontaktować się ze mną. Możesz wypełnić ankietę. Dzięki temu będę mogła dobrać specjalną linię dla Ciebie. Co w takiej linii się znajduje? Na pewno mleczko oczyszczające 4 w 1. 4 w 1 jest to oczyszczanie, więc jak sama nazwa mówi, są 4 kosmetyki w jednym. Bardzo pięknie oczyszczany jest i złuszczany lekko martwy naskórek. Kapsułki, które tutaj w środku się znajdują, przepięknie jak gąbeczki wyczyszczają naszą skórę i z wolnych rodników, i z różnych niepożądanych zanieczyszczeń naszej skóry. Mamy przepiękny i wspaniały, który rozkochały się kobiety właśnie w tym, ja to nazywam serum, jest to strażnik młodości i mamy tutaj przepiękny też na dzień z filtrem 30, z 30 też serum, ja to nazywam. Mamy tu ochronę całodzienną oraz najbardziej ulubiony, ekskluzywny krem nawilżający, który sprawia, że skóra jest chroniona przez minimum 12 godzin. Do tego oczywiście już mamy krem przeciwzmarszczkowy zatrzymujący powstawanie zmarszczek, krem przeciwzmarszczkowy też z linii TimeWise. Cała ta linia, tak jak powiedziałam, jest dla skór i mieszanych, i tłustych, i suchych, więc i normalnych, więc możemy dostosować do Twoich potrzeb skóry. Oczywiście na sam koniec zastosujemy podkład, który będzie tak jak płaszczyk ochraniał Twoją skórę, żeby wiedzieć, że ta skóra jest odpowiednio zapielęgnowana i jest objęta specjalną ochroną. Także to jest kolejny zestaw, który polecam do pielęgnacji naszej skóry. I ostatni z moich chyba najbardziej ulubionych zestawów to jest zestaw TimeWise Repair. Dlaczego stosuję ten zestaw? Dlatego, że już moja skóra jest dojrzała i skóra z zaawansowanymi objawami starzenia się skóry, takie jak właśnie bruzdy, głębokie zmarszczki, nierówny koloryt skóry i przede wszystkim utrata jędrności wymaga silnych składników odżywczych i stymulujących, które właśnie znajdziemy w tych wspaniałych produktach w linii TimeWise serii Repair, zwany również ich zestawem z kompleksem Volume Firm, który działa przede wszystkim ujędrniająco i napinająco poprzez wzmocnienie struktury właściwej za pomocą peptydu biomimetycznego i roślinnych komórek macierzystych. Redukując wiotkość skóry, minimalizujemy widoczność zmarszczek i poprawiamy elastyczność skóry. Przede wszystkim jest w składzie również retinol, który uzupełnia działanie tego kompleksu Volume Firm, dodatkowo przyspieszając odnowę komórkową i wyrównując koloryt skóry. Złuszczanie skóry za pomocą kwasu glikolowego, który sprawia, że cera odzyskuje przepiękny blask i gładkość skóry. Ja go uwielbiam, czasem go stosuję sobie i na dekolt, i na dłonie, ja go uwielbiam. Kwas glikolowy jest chyba jednym z najbardziej ulubionych moim kosmetykiem. Złuszczanie skóry właśnie w takim wieku ma bardzo duże znaczenie, dlatego że zmuszamy tą naszą skórę do odnowy, cały czas do odnowy. Ważnym aspektem pielęgnacji skóry dojrzałej jest ochrona przeciwsłoneczna, ponieważ to właśnie promienie UV są jednym z czynników, które powodują powstawanie zmarszczek i również przebarwień. Dlatego do tego zestawu, prócz tego, że mamy krem z filtrem, zaraz opowiem, to jeszcze stosuję właśnie również krem CC, który jest dodatkową ochroną, bądź podkład ale najczęściej właśnie krem CC. Co mamy w zestawie serii Time Wise Repair? Przede wszystkim mamy piankę oczyszczającą, która sprawia, że jest niesamowicie wydajna, ja w niej to kocham, że jest mega wydajna, ale dodatkowo jeszcze sprawia, że już po umyciu skóra się staje taka jędrniejsza. Ja mam wrażenie, że jest bardziej napięta. Mamy serum liftingujące, które już po pierwszym użyciu sprawia, że skóra, tak jakby owal skóry już widać, że jest poprawiony. Zresztą sama używam cały czas i jak widać, nie widać mojego wieku, jak widać, nie widać mojego wieku. Jest oczywiście świetny krem, wzbogacony bardzo o specjalną końcówkę, której jest specjalna końcóweczka, jest to stal chirurgiczna, która ma za zadanie jeszcze masaż, sprawienie, żeby zmasować okolice oczu. I mamy zaawansowany krem na dzień z filtrem 30, który bardzo pięknie, tutaj mamy same bogactwo, wyciskamy specjalnie ten krem, o właśnie tak tutaj, żeby wypłynął ten koktajl witaminowy, który sobie potem zakładamy na naszą twarz. Skład całego kremu jest zamknięty tam w środku, nic nie wychodzi na zewnątrz i dzięki temu cały czas mamy ten krem mega, mega świeży. Bardzo podobnie jest z kremem z retinolem na noc i z komórkami macierzystymi. Również sobie przyciskamy tak świeży kompleks Volume Film tego Time Wise'a, takiego wzbogaconego, wychodzi nam na naszą skórę i no, nie ma szans się zestarzyć. Więc moja droga, nie wiem, jaki jest Twój problem z Twoją skórą. Jeśli masz jakikolwiek problem, to napisz do mnie i chyba że chcesz tylko i wyłącznie, żeby dobrać dla Ciebie pielęgnację, napisz proszę Cię do mnie. Oczywiście każdą pielęgnację wzbogacamy jeszcze boosterami, jeszcze maseczkami. Ja tutaj mam akurat pod ręką maseczkę węglową, która nadaje się do cer, bardzo, bardzo się nadaje do cer trądzikowych, więc jeśli masz trądzikową skórę albo ktoś w Twoim otoczeniu, jak najbardziej napisz do mnie. Też użyjemy właśnie pielęgnacji skincare i właśnie pielęgnację z linią Clear Proof, bo to jest właśnie specjalna linia dla właśnie takich osób. Kosmetyków jest bardzo dużo. Jak bardzo dużo jest kobiet, które mają przeróżne potrzeby i to są tylko takie podstawy, które mogłabym Ci polecić, jeżeli chodzi o dobór kosmetyków. Tak jak powiedziałam, każdy system pielęgnacyjny jest raczej spersonalizowany i aby go stworzyć, możemy stworzyć też z różnych produktów. Możemy czasem pomieszać ze sobą te produkty, one są kompatybilne, więc je możemy sobie pomieszać.
Co jeszcze? Wybierając skuteczną pielęgnację, pamiętajmy, że możemy sobie dobierać wzmacniając zdrowie i przede wszystkim piękny wygląd, bo jeżeli czujemy się fajnie w swojej skórze, jeżeli fajnie się czujemy, fajnie, dobrze, pięknie w naszej skórze, zupełnie inaczej też wzmacnia się nasze albo wzrasta może wartości. Kobiety bardzo często po spotkaniu kosmetycznym mówią: ojejku, wyglądam zupełnie inaczej, czuję się pewniejsza siebie, wyglądam ładnie, chociaż czasem tylko na takich spotkaniach kosmetycznych jest nałożony tylko i wyłącznie podkład, czasem bardzo mało błyszczyku i zupełnie inaczej kobiety wyglądają, więc zapraszam Cię serdecznie na przeróżne warsztaty, które organizuję. Zapraszam Cię na spersonalizowaną pielęgnację skóry, gdzie dobiorę specjalnie dla Ciebie Twój system pielęgnacji skóry, dobierzemy idealnie kosmetyki pod Twoje potrzeby, pod potrzeby Twojej skóry i będziesz wiedziała, co tak naprawdę będziesz mogła używać dla Twojego wzbogacenia piękna. Tyle, mój kontakt jest podany niżej, jest również ankieta, więc możesz sobie skorzystać z tego i zapraszam Cię do kontaktu, będziesz wiedziała, o czym mówię, jak po raz pierwszy zobaczysz, jak kosmetyki pracują na Twojej skórze. No i tyle, zapraszam do kontaktu, bardzo dziękuję za to, że oglądałaś to nagranie, bardzo dziękuję również, że przesyłasz to nagranie dalej, bo być może któraś z kobiet, być może któraś z koleżanek mota się między półkami z kosmetykami, nie wie, co sobie dobrać. Jestem doradcą od 14 lat, profesjonalnie dobieram pielęgnację do potrzeb skóry, więc każdej kobiecie, która jest gotowa na to, żeby chcieć wyglądać pięknie, dobiorę indywidualną sesję pielęgnacyjną. I zapraszam Cię do kontaktu. Jeśli się odezwiesz, mam dla Ciebie bardzo ciekawe, nawet nie nazwę promocji, ale mam dla Ciebie bardzo ciekawe rzeczy, które dowiesz się już po spotkaniu albo przy spotkaniu. Serdecznie pozdrawiam Cię i bardzo dziękuję za subskrypcję oraz polecenie dalej, bo tak jak powiedziałam, wiele kobiet potrzebuje wiedzieć mniej więcej, co by mogły używać. Tyle. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam i przytulam. Pa, pa.